Witam wszystkich na kolejnym filmiku z cyklu Matma dla Humanów. W dzisiejszym dniu zajmiemy się usuwaniem niewymierności z mianownika. Ok, w Polsce jest taka tendencja, że pierwiastek w mianowniku jest niemile widziany, czyli raczej się go należy pozbywać i jak to zrobić, już pokazuję. Ok, czyli przypuśćmy, że liczymy cokolwiek i dostajemy wynik dwa przez pierwiastek z pięciu. Żeby pozbyć się tego pierwiastka z mianownika, wystarczy w tym momencie górę i dół pomnożyć przez pierwiastek z pięciu, czyli dokładnie taki, jaki mamy na dole. Stąd dostajemy, że dwa pierwiastek z pięciu jest u góry, po prostu mnożymy górę, licznik z licznikiem, górę z górą, a dół z dołem daje nam po prostu zwykłą piątkę. Jest to skończone. Podobna sytuacja ma się także wtedy, kiedy na dole mamy powiedzmy trzy pierwiastek siedem albo na przykład trzynaście pierwiastek siedem, żeby to się od razu nie skróciło. Z tą trzynastką nie trzeba nic robić, czyli nadal mnożymy przez pierwiastek siedmiu przez pierwiastek siedmiu. Czasem widzę, że ludzie robią trzynaście pierwiastek siedmiu przez trzynaście pierwiastek siedmiu. Nie ma to sensu, niepotrzebnie wchodzicie w wysokie liczby, wystarczy sam pierwiastek tutaj jak najbardziej to, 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 to pozwoli usunąć tą niewymierność. No w tym momencie mamy trzynaście razy siedem na dole, jak widzicie, nic się nie skraca, trzynaście razy siedem to jest dziesięć razy siedem to jest siedemdziesiąt, trzy razy siedem dwadzieścia jeden, czyli na dole będziemy mieli dziewięćdziesiąt jeden, z kolei tu wystarczy to przepisać i jest to gotowe. E, ok. Jeśli na górze jest dodawanie lub odejmowanie, nic to specjalnie nie zmienia, czyli przykładowo jeśli mamy coś, e, dajmy na to w tym stylu, znowu analogicznie mnożymy przez pierwiastek z trzech, przez pierwiastek z trzech, wtedy u góry musimy rzecz jasna utworzyć nawias, a na dole mamy trzy razy trzy, czyli będzie to po prostu dziewięć. Górę to już w zależności od upodobań, potrzeb można wymnożyć. Jak się wymnoży, to mamy dwa pierwiastek z trzech plus pierwiastek z sześciu. Pierwiastki można w ten sposób ze sobą mnożyć. Ok, do kolejnej rzeczy, już powiedzmy odrobinkę trudniejszej, będziemy musieli przypomnieć sobie wzór skróconego mnożenia. Jest to a plus b razy a minus b. Daje nam to a kwadrat minus b kwadrat. Jeden ze wzorów, który już w sumie pewnie dawno temu się pojawia, pojawia się konkretnie w gimnazjum, więc podejrzewam, że go już gdzieś tam znacie, spotkaliście się z nim. I kiedy go używamy? Używamy go wtedy, kiedy na dole pojawia się suma bądź różnica, czyli w tym momencie, jeśli dostajemy taki wynik jakiegoś działania, to pomnożenie przez sam pierwiastek trzech nam kompletnie nic nie da. Więc musimy domnożyć przez całe wyrażenie, lecz ze zmienionym znakiem, czyli pierwiastek trzech plus jeden przez pierwiastek z trzech plus jeden, ze względu na to, że chcemy uzyskać ten wzór skróconego mnożenia.
Ok, więc w takim razie góra z górą, powiedzmy, że zdecyduję się na nawias, a na dole mamy wzór skróconego mnożenia, czyli a kwadrat minus b kwadrat, zatem daje nam to trzy minus jeden. O, widzimy fajną sytuację. Warto się wstrzymać z tym wymnażaniem, po to, że czasami właśnie ten dół skraca się z górą, tak jak w tym przypadku, więc kompletnie ten mianownik w zasadzie znika, bo na dole mamy jeden. Ok, bardzo podobny e, sposób byłby z usuwaniem niewymierności, jeśli na dole mamy dodawanie. Przypuśćmy, że mamy coś takiego. Te trójki rzecz jasna się nie skracają, ponieważ jeśli tu macie plus lub minus, to tego zrobić w ten sposób nie wolno. I musimy domnożyć przez to samo wyrażenie, które jest na dole, lecz ze zmienionym znakiem, czyli tym razem z minusem. Czasem nazywamy to domnażanie, domnażanie z przeciwnym znakiem jako tak zwane domnażanie przez sprzężenie. Ok, ponownie to samo, czyli góra z górą. Proponuję na razie nawias, a na dole mamy to do kwadratu, wtedy osobno podnosicie dwójkę, osobno pierwiastek z dwóch, czyli zwróćcie uwagę, że jeśli takie wyrażenie podniesiecie do kwadratu, to mamy tutaj cztery razy dwa, czyli osiem, minus ze wzoru, czyli zawsze tu jest minus trzy razy trzy, czyli dziewięć. Ok, na dole jest minus jeden, stąd w zasadzie ten minus można równie dobrze wrzucić do góry. No i taka odpowiedź, myślę, jest jak najbardziej ok. Jeśli ktoś sobie życzy wymnożyć, to to też jest taka rzecz jasna opcja, czyli mamy minus sześć pierwiastki z sześciu, czyli osobno liczby, osobno pierwiastki. Tutaj te dwa minusy dają plus, czyli będziemy mieli dziewięć pierwiastków z trzech. I to jest odpowiedź końcowa. Dzięki wielkie za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się, cześć!